Siema, siema, witam Was w kolejnym odcinku The Crew Motorfest. To jest właśnie mój nowy nabytek Ferrari SF90 Stradale. Pogadamy sobie dzisiaj o nim, bo jest naprawdę mega kotem, a kupując go nie byłem przekonany, a jest po prostu mega, mega, mega zarąbisty. Po prostu zarąbisty jest. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co powiem Wam o tej furce, to jest po prostu przyspieszenie, które po prostu czuć w grze. Czuć w grze to przyspieszenie, mówię Wam. Ogólnie to powiem Wam tak, no zobaczmy, może najpierw z zewnątrz jak to wygląda. W tym białym kolorze, z czerwonym środkiem. No jest fajnie, naprawdę jest fajnie. Czerwone zaciski, czarne fele. Przyznacie, naprawdę musicie przyznać, że zrobiłem tą furkę kozacko. Ja uważam, że takie samochody jak Ferrari, no chyba w szczególności Ferrari, tu nie ma co, wiecie, tu nie ma co cudować, tu nie ma co tuningować, jakichś dokładek, dawać jakichś spoilerów, jakichś nie wiadomo cudawianki. Nie, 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 to ma być po prostu klasyka. Uważaj na lakier, panie. Proszę pani, proszę uważać, naprawdę. Auto nie było tanie. Tak, dziękuję bardzo. No i <laughs> na czym to stanąłem? Aha, no nie, no zobaczcie. Fordem Focusem zaraz mi zarysuje, nie? Zobaczcie w środku, jak to wygląda. Najładniejsze Ferrari w środku, naprawdę najładniejsze Ferrari. I powiem Wam tak, jeśli chodzi o osiągi tej furki, zobaczcie na to. Ej, co ja tu coś pokręciłem? Aha, bo nie mam, czekajcie, widzicie? To jest oryginalnie, o właśnie, to jest fajny, fajny przykład. 641 poziom wyczynowości na 920, co daje nam przyspieszenie na poziomie 2,5 sekundy do setki. Oczywiście tu jest napęd 4x4, co mega, mega, mega pomaga. 1000 koni mocy, fabrycznie, 1000 koni. W ogóle jakiś kosmos. Ale zróbmy ją na maksa. Zróbmy ją na maksa, patrzcie na to. I patrzcie, co się zmienia. Przyspieszenie do setki 1,8 sekundy. To jest po prostu nie do wiary, naprawdę to jest szok. I powiem Wam, że właśnie chodzi mi o to, że w tej grze czuć to, naprawdę to czuć. Jak jadę samochodem, który ma 2,5 sekundy, a tym 1,8 sekundy do setki, kiedy naciśniecie spust, to po prostu no czujecie to od razu, po prostu ma takie odejście ta furmanka, że szok, nie? W ogóle z 1000 koni nam się zrobiło 1414 koni. Prędkość max 451 na godzinę, plus nitro, no to się robi grubo, grubo, naprawdę grubo. 1,8 sekundy do setki. Jak to zrobiłem? Już Wam mówię.
Każda fura w tej grze, która ma napęd 4x4, macie możliwość zrobienia ustawień dla zawodowców. Oczywiście, że ja jestem zawodowcem. <laughs> Żartuję. No to sobie tu pogrzebałem. Chodzi o dystrybucję mocy, czyli wiecie, podzielenie ile mocy idzie na przód, ile mocy idzie na tył, nie? Oryginalnie tutaj było, zobaczcie, 2,5 sekundy, 30 przód, 70 tył. Mamy 2,5 sekundy przyspieszenie do setki. Żeby zrobić coś szybszego, zobaczcie, zmniejszam to, już się zrobiły 2 sekundy do setki. Zmniejszam to. No i robi się 1,8 i to jest najmniejsza wartość, którą możecie uzyskać. Już tu próbowałem, wiecie, co jeden nawet zmieniać i zobaczcie, tu jest cały czas 50 na 50, nawet jest 1,8. Tu jest jeszcze 1,8, 1,8. O kurczę, jeszcze dużo. Tu już jest 1,9, widzicie? 54, 46 jest 1,9. Dobra, zostawmy 50 na 50, niech będzie równiutko. Mamy 1,8 sekundy do setki. Naprawdę to jest kot. Po prostu tam, no i zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Odpalamy. Posłuchajmy tego, posłuchajmy razem. Patrz. Lubię tak się pobawić. O kurczę, panie drogi. Jakie to ma odejście, jak fajnie siedzę tak blisko, jak wcisnę, to po prostu to jest, to czuć, że to po prostu wyrywa. No wyrywa, normalnie zaraz mi pada wyrwie. No i ten napęd 4x4, zobaczcie. Skręcam, to auto nie wpada w żadne poślizgi. No może jakbym mocniej skręcił, ale to o fajnie. O nie, rozwaliłem swoje Ferrari. Jakbym mocniej skręcił, to jakiś tam delikatny, ale naprawdę to jest, uwierzcie mi, że to jest tyle co nic. Dla porównania ostatnio M2, którą wam omawiałem, no to jest po prostu tam to wiecie, tam to sobie pływacie po drodze, nie? Prawo, lewo i tam ten samochód robi co chce, nie? A tutaj możecie to fajnie kontrolować. Fajnie, bardzo fajnie kontrolować. W ogóle kupując ten samochód tutaj w tej grze, tak nie byłem do końca przekonany, te światła z tyłu, no wiecie, no myślałem, że lipa, nie? Myślałem sobie, kurde, to już nie jest takie klasyczne Ferrari, nie? No ale jak kupiłem i przejechałem się tutaj po dzielni, no to powiem wam, że daje radę, daje radę ta fura. Kurczę, no jak to hamuje, jak to przyspiesza, naprawdę można to tak skontrolować fajnie. Nie ma nikogo na horyzoncie, nie ma, bo byśmy z kimś się pomierzyli trochę. Można tak ją kontrolować, że... Chociaż mówię wam, to nie jest dla mnie takie klasyczne Ferrari. Dla mnie klasyczne Ferrari to jest, zaraz wam pokażę. Klasyczne, no za chwilę powiecie, że klasyczne Ferrari to jest... Niektórzy powiedzą, że klasyczne Ferrari to jest, już wam mówię.
Gdzie to mamy? Tu jest, proszę. To jest, niektórzy powiedzą, klasyczne Ferrari, tak? No okej, zgodzę się. To jest takie stare, klasyczne Ferrari. Ogólnie ten samochód, no, delikatnie mówiąc, średnio mi się podoba. Ferrari, które jest dla mnie takim, cały czas trzyma ten klasyczny wygląd, ale wygląda po prostu mega kozacko, to jest to Ferrari. Zobaczcie na to. Mi jakoś nie wkręcają się Ferrari, które mają pojedyncze światła. Te, wiecie, okrągłe kółka, ale pojedyncze. A to po prostu to jest, zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie na tą proporcję z boku. Długa macha, krótki tył, to jest takie kupenie. Po prostu taka kupeta z krwi i kości. No zarąbiste. No i tu jest V12. To powiem wam szczerze, to SF90, jeśli chodzi o brzmienie. No sorry, no nie ma podjazdu do tej Ferrarki. Nie ma podjazdu. O Jezus! O Jezus! Jakie to jest piękne. No ale tutaj na przykład w tej Ferrarce mamy napęd już na przód, nie? I zobaczcie, tu skręcam. Widzicie? I ona już pływa, nie? Tu już jest, w tamtej skręcam, takie ruchy wykonuję, ona tak nie pływa. A tutaj, tu już potrzebna jest większa kontrola, nie? A środek, porównajmy. No powiem tak, no jest okej tutaj w tej Ferrarce, ale w środek z kolei tamten jest lepszy. Ale ta Ferrarka, jeszcze specjalnie ją zrobiłem tak klasycznie, czerwona Ferrari, nie? I zobaczcie na to, czarne felgi. No malinka, to jest malinka, to jest po prostu coś pięknego. Dobra, przejdźmy do SF90 jeszcze. SF90, ok. No i tutaj mamy. No tutaj ten dźwięk to już nie jest to, że tak powiem. To nie jest do końca to, ale prowadzenie, jeśli się zastanawiacie w tej grze, jaką furmaneczkę sobie kupić, to powiem wam, że polecam tą Ferrarkę, naprawdę, jest łatwa w prowadzeniu, jest mega szybka. A to co jest? Co to jest? Halo, kolego, co ty? Alternatywą dla tego Ferrari SF90 jest Lamborghini Huracan Performante, które też posiadam i które powiem wam, że w prowadzeniu, no nie wiem, czy jest według mnie jeszcze delikatnie lepsze od tego. Generalnie i jeden, i drugi jest spoko, naprawdę. I wyglądowo, jeśli chodzi o wygląd, Nie wiem, powiedziałbym, że bardziej bym się utożsamiał z Lambo, nie? Zaraz wam pokażę to Lambo. To Lambo w tej chwili to jest w ogóle jeden z moich ulubionych samochodów. Jeśli chodzi o prowadzenie, jeśli chodzi o wygląd. Zobaczcie. Patrzcie na to. W tym lakierze. No bajka. Ten przód, jaki w ogóle, jaki to jest... Patrzy na mnie taki, nie wiem co to jest. Jakiś kocur w takiej, wiecie, ciemnej uliczce. No jest sztos. Jest sztos. No i tutaj środek też jest sztosem. Tylko że mam coś zbagowane i nie mogę zmienić sobie środka, bo chciałem zrobić to wszystko na taki, wiecie, zielony, jaskrawy, te czerwone wszystkie przeszycie i tak dalej. Ale coś mi nie działa. Chyba że coś się naprawiło. Zaraz zobaczymy. Może coś się naprawiło. Personalizuj, części ozdobne, kolor wnętrza. No bo zobaczcie, czerwone, ja tam dałem specjalnie te zielone zaciski, bo mi się taki zielony mega podoba. I tu chciałem mieć, o, to wygląda kozak. No i zobaczcie, styl wnętrza, tu już nic nie można zmienić. Widzicie, zbugowane coś jest. To tak samo, materiał, nic nie można zmieniać. Patrzcie. I niby to kupuję, tak? Jest kupione, zatwierdzone i zobaczcie, wychodzę. Może ktoś wie, jeśli z Was ktoś wie, jak to zrobić, żeby to zadziałało, zobaczcie, no jest nadal czerwone, nie? Nadal jest lipa. Ale to Lambo jest po prostu... Też jest dzikie, nie? Chociaż tutaj jest przyspieszenie, jeśli go zrobię na maksa, tu jest przyspieszenie 2,2 do setki i powiem Wam szczerze, że niby głupie 0,4 sekundy, a jeśli włączę sobie to Lambo, a włączę sobie SF90, to czuć tam ewidentnie, że tamto auto do setki jest naprawdę szybsze. Fajnie to jakoś tak zrobili, że widzicie, niby granie, a 0,4 sekundy i to czuć. Naprawdę czuć. No dobra, swoją drogą, mieliście przed chwilą Lambo, macie teraz Ferrari SF90. Które auto wygląda lepiej? Powiedzcie sami, waszym zdaniem. Ja nie wiem, to wygląda fajnie. Kurde, no tutaj to przyspieszenie miażdży, nie? Miażdży. Powiem wam szczerze, że chyba jednak minimalnie wyglądowo, jeśli chodzi o wygląd, jestem za Lambo, no. Jestem chyba za Lambo, chociaż no to jest fajne Ferrari. Ale wygląd chyba jednak minimalnie, ale Lambo. Chociaż to też tutaj byłem sceptycznie nastawiony, ale no sami zobaczcie, no jest kot, przyspieszenie, prowadzenie. Wygląd też zaliczam do plusów. Może nie aż tak bardzo mi się podoba jak Lambo, ale jest naprawdę fajny. Dobra, dzisiaj było Ferrari SF90. Następnym razem omówimy coś jeszcze innego. Może macie jakieś sugestie, dawajcie znać w komentarzach. Ja dziękuję Wam bardzo, że jesteście i do następnego. Cześć!